Cześć, widzowie! Rick Sanchez jest najinteligentniejszy w centralnej krzywej skończonej, czyli ogromnej ilości wymiarów, co znaczy, że jest to niezwykłe nawet jak na całe multiversum. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Rick Sanchez jest tak inteligentny. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Rick Sanchez mógł być oczywiście tak inteligentny poprzez zwykły genetyczny przypadek, ponieważ Nikola Tesla ma IQ, które szacuje się od 200 do aż kuriozalnych 310 IQ, w co patrząc na jego osiągnięcia jestem w stanie uwierzyć, jednak Rick Sanchez wielokrotnie przewyższa Nikolę Teslę, przez co wydaje się niewiarygodne, aby człowiek był tak inteligentny i to w prawie każdym przypadku, ale nie można wykluczyć tej opcji z racji, że gatunków we wszystkich wymiarach jest bardzo dużo, a wiele z nich na pewno wyglądało tak samo jak ludzie. Rick w rodzinie mógł mieć kiedyś kogoś niezwykle inteligentnego z innego gatunku, którego nie znamy, bo najpewniej pochodził spoza centralnej krzywej skończonej, a Rick odziedziczyłby po nim IQ, bo przecież nie jest powiedziane, że Rick nie ma sobie równych wszędzie, ponieważ zamysłem jest to, aby był najlepszy w centralnej krzywej, a poza nią mogą być istoty wielokrotnie bardziej inteligentne od Ricka, zaś to, że Rick często określa siebie mianem Boga, może znaczyć, że jego przodkiem był Bóg pokroju Zeusa, którego Rick pokonał, tyle że ten Bóg mógłby specjalizować się w inteligencji i mądrości, co wydaje się realne, patrząc na całokształt multiversum. Niedługo po tym, jak Rick C-137 przeszedł do wymiaru Ricka Prime i oszukał rodzinę porzuconą przez tego też Ricka, że do nich wrócił, wziął ze sobą Mortiego do wymiaru C-35, z którego Rick chciał zabrać mega nasiona, mówiąc Mortiemu, że są one potrzebne do jego badań, a po powrocie Morty stał się na chwilę bardzo inteligentny, z czego mega nasiona pojawiają się również w Cytadeli Ricków, co mówi, że nasiona te mogły bardzo wspomagać inteligencję, na pewno nie w 100%, ale na tyle, aby dać komuś inteligencję równą Rickowi, co wydaje się utrzymywać tylko przez jakiś czas. Rick tymi nasionami mógł wzmacniać swoje IQ, stając się na jakiś czas znacznie lepszym, z czego zły Morty mógł obalić innych Ricków poprzez pracę przy sadzie megadrzew, które widzimy, że hodował, bo jest on jednym z bardzo niewielu Mortich, którzy byli inteligentni, przy czym zły Morty wziąłby tak dużo nasion, ile może, i jak najszybciej przejął cytadelę, a potem cały czas przyjmował nasiona i utrzymywał inteligencję, ale to nie koniec, bo Rick cały czas pijąc z piersiówki może tak naprawdę pił sok z mega nasion, bez przerwy będąc lepszym od innych Ricków. Jest to sensowne, bo Rick ślini się tak samo jak inne osoby po przyjęciu mega nasion, zwłaszcza że tylko Rick C-137 i Rick Prime pewnie z tego korzystali, jeżeli chodzi o ich osobę, bo poza nimi, jak widzimy, najinteligentniejsze osoby mają kontakt z Rickami, więc zły Morty i Dofus Jerry są tak inteligentni dzięki nasionom, bo nikt inny oprócz Ricka nie był bazowo tak inteligentny, przez co inni nie mający wrodzonego geniuszu mogli tylko przez przypadek odkryć źródło IQ, w czego wyniku obaj mogli jedynie przejąć władzę, żeby ciągle mieć dostęp do nasion i inteligencji.
Rick od niechcenia potrafił wynaleźć nowy pierwiastek, przez co Rick może być nawet czymś w rodzaju anomalii, czyli czegoś, czego nie powinno być, bo w końcu Rickiem interesują się największe organizacje jak Federacja Galaktyczna, chcąc go zbadać, powstrzymać i poznać sekret jego inteligencji i wynalazków, bo nikt by nawet nie uwierzył, że człowiek może być tak inteligentny, chociaż Rickowie prawdopodobnie rozbudowywali swoją inteligencję przez dziesiątki lat, co często zależało od ich charakterów, z racji, że Rick Prime był najbardziej ambitny, przez co stał się najinteligentniejszy. Rick C-137, kiedy Rick Prime podróżował po wymiarach, nie dał rady zbudować pistoletu portalowego, dopóki nie chciał tego zrobić na 100%, bo wtedy chciał dorwać Ricka Prime, stając się też dużo inteligentniejszym od innych Ricków, którzy nie myśleli, aby stawać się coraz lepszymi. I tak Rick C-137, kiedy był dzieckiem, naprawił telewizor, czyli nie zrobił stosunkowo nic, co było spektakularne jak na jego osobę, więc czasem musiał wręcz zmodyfikować swoje IQ, bo nie wszyscy Rickowie mogli podróżować międzywymiarowo, a Rick C-137 miał władzę nad czasem i przestrzenią. Skoro na świecie istnieją substancje pobudzające na różne sposoby, to Rick ze swoim wrodzonym geniuszem powinien jakąś wymyślić i wzmocnić swój mózg, a potem utrzymać ten stan, z czego Dofus Rick, który jako jedyny Rick nie jest najmądrzejszy w swoim wymiarze, nie ma na tyle IQ, bo nic nie zmusiło go do pójścia naprzód, jak inni Rickowie wyśmiewając go zablokowali jego rozwój, ponieważ Dofus Rick nie miał na tyle siły, aby się rozwijać pod presją ze strony innych Ricków, a i jego możliwy przodek również mógł być gorszy, w czego wyniku Dofus Rick jest najgorszy z Ricków. Co do mądrości Ricka, posiadał on ogromną wiedzę, częściowo przez to, że pewnego razu jego dzień został zapętlony, robiąc wszystko, co wymyśli, aż w końcu przeczytał tyle książek, ile zdołał, zbierając ogromną wiedzę, bo ich ilość była zbliżona do tej, ile można znaleźć w bibliotece. Podsumowując, Rick jest tak inteligentny poprzez wrodzony geniusz i własne starania, aby podnieść IQ, a zatrzymał się w miejscu, bo najpewniej nie chce być bardziej inteligentnym, bo wysoka inteligencja przysparza egzystencjalnych problemów, których Rick, jak dobrze widzimy, ma dosyć. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i co zrobilibyście z taką inteligencją. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!